Dzisiaj będzie tematycznie. Zapraszam Was na tematyczną audycję poświęconą firmie transportowo-spedycyjnej z Podkarpacia, Omedze Pilzno. Firma ta powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Założyli ją bracia Adam i Mariusz Godawscy. Z tego też wynika dopisek w pełnej nazwie firmy Godawski and Godawski. Swoją siedzibę ma właśnie w Pilźnie przy ulicy Kraszewskiego czterdzieści cztery. Wykonuje przewozy różnego rodzaju ładunków nie tylko w obrębie Unii Europejskiej, ale nawet z krajów nienależących do tej organizacji międzynarodowej. Flota Omegi Pilzno składa się w oparciu o informacje z ich strony z ponad siedmiuset ciągników siodłowych, w tym z sześćdziesięciu napędzanych gazem L N G. Chciałbym nieco porozmawiać o flocie. Mam na jej temat pewną wiedzę. Zresztą to jest seria poświęcona ciężarówkom. Wiem, że we flocie Omegi Pilzno jeździły Volvo F H dwa tysiące osiem, Renault Premium MAN T G A i Renault Magnum. Później zakupione zostały ciężarówki generacji F H dwa tysiące dwanaście. Poza nimi we flocie znaczną część stanowią ciężarówki MAN T G X Euro sześć Efficientline dwa. Z tego co pamiętam, były również ciężarówki MAN T G X Euro sześć Efficientline jeden. Są też ciągniki siodłowe Efficientline trzy tego producenta. Pojawiły się również pojazdy Iveco S-Way z napędem właśnie na L N G. Testowany był nowy MAN T G X z dwa tysiące dwudziestego roku, ale też Volvo F H dwa tysiące dwadzieścia. Stety albo niestety, ciężarówki to tylko część firmy transportowej. Zobaczmy, czym ta spółka przewozi towary. Mamy standardową plandekę zwaną również firaną. Przepustowość dwadzieścia cztery tysiące kilogramów, trzydzieści trzy euro palety. Zestaw ekologiczny, czyli taka ekoplandeka. Naczepa odciążona o siedemset kilogramów. Czy to znaczy, że przewieziemy jedynie dwadzieścia trzy tysiące siedemset kilogramów? Raczej nie. Z takich bardziej normalnych naczep mamy chłodnie, wiadomo, transport mięsa, owoców, nabiału, et cetera. Ciężar ładunku dwadzieścia dwa i pół tysiąca kilogramów, trzydzieści trzy euro palety. Kolejna naczepa to naczepa z przyczepką. Tandem, ciężar ładunku dwadzieścia dwa tysiące kilogramów na trzydziestu ośmiu europaletach. Teraz tandem, ale z możliwością odpięcia od platformy z osiami napędowymi. B D F dwadzieścia dwa tysiące kilogramów na trzydziestu ośmiu europaletach. Omega to nie tylko transport drogowy, ale też morski. Przydadzą się kontenery. Do takiego kontenera czterdziestostopowego lub dwóch dwudziestostopowych załadujemy dwadzieścia cztery tysiące kilogramów.
Zostały nam cysterny, paliwowa na dwadzieścia pięć tysięcy kilogramów paliwa i spożywcza na dwadzieścia pięć tysięcy kilogramów na przykład mleka, czyli na dwadzieścia pięć tysięcy litrów na przykład mleka. Omega Pilzno to nie jest tylko transport, ale też logistyka. Macierzą przewoźnika jest Podkarpacie, gdzie znajdują się główne wielkopowierzchniowe magazyny Mokrzec, Jasionka, Podgrodzie i Rzeszów. Po drugiej stronie Polski, na Pomorzu, znajduje się magazyn Brama do Morza w Gdańsku. To tam obsługiwane są towary podróżujące na statkach. Swoje magazyny Omega również posiada w łódzkim Kutnie, w śląskich Lędzinach, a od maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Omega będzie miała nowy magazyn w Krakowie. Jako randomowy obywatel Polski dowiedziałem się o tej firmie od Adama Wołowca, mechanika i kierowcy Omegi Pilzno. Od ponad pięciu lat prowadzi kanał na YouTube C plus E Omega Pilzno, wideoblog. W swoich materiałach Adam opowiada o pracy kierowcy zawodowego, porusza różne zagadnienia z tej specjalizacji, ale też prezentuje ciężarówki, które są albo na testach w firmie, albo należą do floty przewoźnika. Naprawdę polecam. Niedawno powstał nowy kanał Na Palecie, który skupia się na tematach związanych z logistyką. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na nowinki.